Siemanko, siemanko, witam Was na pierwszym odcinku na kanale Oczami Dj'a. Dzisiaj jesteśmy w klubie Bogacz w Kolbuszowej i zobaczymy, jak imprezuje się tutaj pod wodzą DJ-a Christopha i DJ-a Korrdiego. A także będzie mały bonus, więc oglądajcie odcinek do końca. Wbijam do środka.
Everybody stop! Hands up! We're here to tear this mother down!
Cześć panowie.
Siemano.
Witam.
Cześć, siemanko.
Djkorrdi, DJ Cristov.
Zgadza się.
Tak.
Chłopaki, pokażcie mi, na czym gracie tutaj w klubie Bogacz.
Co tydzień stały setup, dwa razy odtwarzacze 2000, CD 2000 Nexus. No i nasza perełka, taki klubowy klasyk, mixer DJM 800.
Mikser.
Dokładnie tak. Na tym setupie pracujemy co tydzień.
Okej, czyli co tydzień. Okej, chłopaki, to zdradzicie mi może, jaki gatunek muzyczny będzie królował dzisiaj tutaj na parkiecie?
Wiesz co, stricte stawiamy na EDM, nie? Mieszamy również jakieś tam, wiadomo, festiwalowe tematy, ale staramy się, aby impreza pozostawała naszym klubowiczom na bardzo długo w pamięci.
Czyli też się zdarza pomieszać. Okej.
Pracujemy cały czas na najlepszy klimat na Podkarpaciu.
I dzisiaj jest to EDM, ten gatunek dzisiaj będzie tutaj królował.
No nigdy nie może zabraknąć tych melodii, które wiesz, tam gdzieś tam grają w głowie.
Tak zwane klasyki, tak?
Dokładnie. Ktoś kiedyś powiedział, że najbardziej podobają nam się melodie te, które już znamy. Dlatego też wiesz, trzeba to wplatać pomiędzy te najnowsze dropy.
Rozumiem. Imprezę. I właśnie tym się dzisiaj zajmiecie.
Dokładnie tak.
Spodziewacie się dużej frekwencji na parkiecie? Jak sądzicie?
Myślę, że tak, jak sobota w tym miejscu, nie ma co narzekać, także będzie ogień.
Czyli będą tłumy. Okej, chłopaki, to teraz prowadźcie mnie na backstage.
Zapraszam.
Chodź. My.
Uno, dos, tres.
A więc to jest ten wasz backstage.
Dokładnie tak.
Zawsze imprezujecie tutaj przed rozpoczęciem głównej imprezy?
Zazwyczaj.
Czyli tu są początki i końce, tak?
O, dokładnie tak. Dobrze to ująłeś.
<laughs>
Tu się nastrajamy, wyciszamy i pijemy.
Czyli przygotowywujecie się tutaj przed imprezą.
<laughs> Dokładnie.
I później relaksujecie się po imprezie również tutaj.
Tak.
Dokładnie, relaks po secie, przed setem i w trakcie.
Relaks zawsze się przyda. W trakcie też? Zdarza się w trakcie?
<laughs> Zdarza się w trakcie czasami Trzeba wyskoczyć na chwilkę, to szybka zmiana za konsolą i...
Ale chyba nie mieliście takiej sytuacji, że w trakcie seta wyskakujecie właśnie tutaj na backstage i idziecie spać.
Nie,
Takiej sytuacji nie było.
to są już takie potrzeby ekstremalne, że tak powiem, wiesz.
Mhm.
Na przykład jakieś takie pragnienie czy coś, to...
To się nie zdarza.
Często po tym <laughs> pragnienie.
A, okej. To jest dobre wytłumaczenie. Powiedzcie mi, na pewno mieliście niejedną zabawną historię związaną z tym miejscem, z backstage'em. Przypominacie sobie jakąś najlepszą, najbardziej odjechaną sytuację z backstage'u?
Wiesz co, ja to powiem tak. To, co dzieje się w Bogaczu, zostaje w Bogaczu.
Okej,
Nie, może inaczej.
Może o tym nie opowiadajmy.
słyszeliście.
To co się dzieje na backstage, zostaje na backstage, bo to wiesz, nie o wszystkim można...
Okej, w sumie tak.
Święte słowa.
Nie o wszystkim właśnie tak myślę, że można publicznie, dokładnie.
Otwarcie. <laughs>
Ale były takie sytuacje, co nie? W których...
Jest dużo tego, powiem ci, że było... W sumie na każdej imprezie coś jest, nie?
Coś się dzieje zawsze, tak?
Dokładnie.
Nie ma nudy.
Ciężko tak teraz, tak...
Tak.
Sobie przypomnieć. Na pewno nie było niewiele takich historii, więc nie dziwię się, że nie potraficie przytoczyć jednej konkretnej.
No... Dokładnie. Zapewne dzisiaj zauważycie w klubie. <laughs> Będzie świadkami. Na pewno.
Nawet to nagramy.
No.
<laughs> Okej, zaczynam degustację drinków, które właśnie przyrządził mi barman. Zacznijmy od pierwszego. Drink z Red Bullem. Orzeźwiający i energetyczny. Na co wskazuje obecność Red Bulla w tym drinku. Przejdźmy do kandydata numer 2. Słodkawy posmak. Bardzo łagodny. Smak wakacji. I kandydat numer 3. Bardzo ciekawy smak. Trudno go określić. Jest to słodki drink. Ciekawy w smaku. Wasze zdrowie. I jesteśmy już na backstage'u z chłopakami. djkorrdi, DJ Cristov.
Siemaneczko.
Cześć, siemanko.
Okej, dobra, chłopaki, to teraz chwileczkę sobie pogadamy. O różnych rzeczach, zadam wam kilka pytań, zobaczymy, jakie będą odpowiedzi. Możecie odpowiadać pojedynczo, możecie odpowiedzieć też wspólnie, zależy, jakie będzie pytanie i czego będzie dotyczyło. Może zacznę od mojej prawej strony, od Korrdiego. Może pierwsze pytanie, jakie ci zadam, jak i kiedy zaczęła się twoja przygoda z muzyką?
Wiesz co, zaczęło się to chyba w roku, jak dobrze pamiętam, 2010. Jak pierwszy raz pojechałem do klubu jako jeszcze klubowicz.
I wiesz co, zaraziłem się tym, nie? Można tak powiedzieć. Później zacząłem jakieś tam, wiesz, miksowanie na komputerze, próby, pierwszy jakiś mikser, pierwszy kontroler, później pierwsza konsola. No jakoś to poszło, nie? Pierwsze kluby. No jak widzisz, wylądowałem teraz w najlepszym klubie na Podkarpaciu, w Bogaczu.
Dokładnie. Czyli można powiedzieć, że to była taka miłość od pierwszego wejrzenia. Od pierwszego tego twojego razu w tym klubie.
No,
<laughs>
może powiedzmy od pierwszego włożenia płyty. <laughs>
O, myślę, że to będzie bardziej trafne określenie. Dobra, dzięki w takim razie za krótką historię twojego początku z muzyką. W takim razie jeszcze jestem ciekawy, jak zaczęła się twoja przygoda, Cristov, z muzyką. Jak to się zaczęło?
Wiesz co, ja od zawsze miałem jakiś taki pociąg do muzyki. Zawsze mnie interesowało jak na szkolnych dyskotekach, co tam ten DJ ma na konsoli, co on tam robi, co on tam robi, wiesz, i powoli jakieś tam od programów komputerowych małymi kroczkami.
Co on tam robi?
Tak jak Konrad mówi podobnie, pierwsze sety, pierwsze jakieś gdzieś tam występy okazjonalnie. No i później dostałem się do Bogacza, jestem tutaj teraz no i nie zamierzam nic zmieniać.
Jesteś rezydentem tego klubu, możesz powiedzieć od ilu lat?
Tak. Ponad 3 już lata.
Już ponad 3 lata.
Tak.
Czyli jesteś już tutaj, można powiedzieć, domownikiem. Nie tylko rezydentem, ale też domownikiem. To powiedz mi, pamiętasz swoją pierwszą imprezę w klubie jako DJ?
Pamiętam. Nie był to natomiast Bogacz, to była Sztygarka Hetmańska nad Soliną, no.
O.
Do tej pory gram w tym klubie dosyć często. No, powiem ci, że stresowałem się, ale mega wspomnienia, na pewno.
Czyli dobrze wspominasz nawet i ten twój pierwszy raz jako DJ w klubie.
Tak.
W takim razie, Korrdi, twój pierwszy raz w klubie jako DJ?
Wiesz co, było to w klubie Restan Krzeczowice, zaprzyjaźnionym w sumie z naszym klubem. Przyjechałem, miałem grać godzinę, zagrałem dwie.
Czyli chyba się spodobało.
No chyba tak, ale wiesz co, też stresik był, wiadomo, jako pierwszy raz.
Pierwszy raz.
Ale jakoś poszło, nie?
Dokładnie.
Także w porządku.
Już masz to za sobą. Już po tym pierwszym razie. No jak widać, bo jesteś tutaj i masz się dobrze. <laughs> Okej, chłopaki. Korrdi, wiemy, że znasz członków ekipy Freak Nation. Czy możesz nam coś o nich powiedzieć? Parę słów?
Wiesz co, może nazwijmy to rodziną Freak Nation.
Przepraszam, rodziny.
No, wiesz co, no bardzo w porządku, mega miło mnie przyjęli na urodzinach. Grałem też wiele razy imprezy właśnie z Dawidem, nawet gościł na moich urodzinach, na moim b-day party. Z Adamem też się bardzo dobrze znam. Bracia Twisters też bardzo w porządku.
<laughs> Spoko, sam mogę to potwierdzić, bo miałem też okazję poznać na teledysku i właśnie Adama, i braci Twisters, więc potwierdzam twoją opinię, są bardzo, bardzo przyjacielscy, mega energiczni ludzie.
Zgadzam się.
Krzysztof chyba też się zgadza.
Ja też się zgadzam w 100%. Ja nie poznałem właśnie ich, nie miałem tej przyjemności ich poznać, te Korrdi czy może ty. No jakoś tak się mijaliśmy na tych imprezach zawsze. Ale mam z nimi kontakt telefoniczny, czy też często piszemy o imprezach, o muzyce. DNF swoją drogą też zagości 7 grudnia w naszym klubie na klubowych Mikołajkach.
Pamiętajcie.
Dokładnie. Z zaproszeniem można po 7 grudnia 2019.
7 grudnia, Mikołajki.
Zapraszamy.
DNF będzie tutaj w klubie Bogacz 7 grudnia, tak jak słyszeliście, DJ Cristov. Tylko na naszym kanale takie informacje. <laughs> Pierwszy shot, techno czy house?
House.
House. Drink czy piwo?
Drink. <laughs>
Ultra Festival czy Tomorrowland?
Tomorrowland.
Winyl czy pendrive?
Chciałbym winyl, ale na razie pendrive.
Okej. <laughs> Garrix czy Tiesto?
Tiesto.
Ibiza czy Majorka?
Ibiza.
Audi czy BMW?
Audi.
Audi. <laughs> Mamy zwycięzcę. <laughs> Już dłużej was nie męczę. Dzięki za wszystkie cenne odpowiedzi. Dowiedzieliśmy się tutaj wielu ciekawych informacji. Jeśli wy chcielibyście się dowiedzieć więcej o Kristofie i o Korrdim, właśnie teraz nad ich głowami możecie zobaczyć ich Instagramy, ale też oczywiście w opisie tego filmu zobaczycie linki do ich portali społecznościowych. Dzięki panowie raz jeszcze.
Dzięki.
Dzięki.
A teraz czas na podsumowanie. Dzisiejszą imprezę jak najbardziej możemy zaliczyć do tych udanych. DJ Cristov z DJ-em Korrdim naprawdę rozkręcili konkretny melanż, więc wielkie brawa dla chłopaków. Sam klub zaskoczył nas pozytywnie swoim standardem. Jak na klub zlokalizowany w małej miejscowości, duży plus dla tego klubu. Tutaj nad moim palcem macie ich Instagrama, zapraszamy Was do śledzenia ich fanpage'u. I co? To by było na tyle. Jeśli ten film Wam się podobał, to zostawcie lajka pod nim, dajcie subskrypcję, jeśli chcecie widzieć więcej naszych odcinków. I co? Napiszcie, co myślicie o filmie w komentarzu. A na sam koniec teraz obiecany bonus. Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Cześć!
Kurde, cięcie to będzie.
<laughs> Ale dobry wątek, dobry wątek, no.
Dobra, mamy to, nie?
Jaki to jest cringe! Jaki to jest cringe! Ale nie, sorry, o czymś trzeba gadać.
Czekaj, jeszcze.
Gdzieś mi zaschło w gardle.
No, cały czas mi jak zasypa, co chwilę.
Ci najlepiej wychodzi.
No nie przygotowywuj się, tylko
Ja się nie przygotowałem. Przekonacie się z tego filmu. I z wypadku kamerzysty. <laughs> Ej mordo, ja cię proszę, ja się o ciebie boję.
Wysiłkowe.
Ja się o ciebie boję.
A, spoko.
Bardziej klatą do ciebie, coś takiego? Aha, okej, tak. Czyli nie tak, tylko... Dobra. Okej, chłopaki, to prowadźcie mnie na backstage.
Zapraszam.
Zapraszamy.
Co, udało się?
Ale trema! Ej, wyszło, wyszło, chłopaki. Fajne ujęcie, podobało.
Spoko, nie?